Polska może stać się kolejnym użytkownikiem kołowych transporterów opancerzonych Stryker. Stany Zjednoczone miały bowiem nam zaproponować przekazanie partii tych pojazdów pochodzących z nadwyżek sił zbrojnych w ramach programu Excess Defense Articles. Sam kołowy transporter opancerzony Stryker stał się symbolem sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych w ostatnich dwóch dekadach, porównywalnym z Humvee, Bradleyem czy M1 Abrams. Stryker wywodzi się z rodziny pojazdów Piranha opracowanych przez szwajcarską firmę Mowag. Produkowana od 1972 roku rodzina pojazdów bardzo szybko zyskała uznanie dzięki zastosowaniu szeregu nowoczesnych rozwiązań. Przede wszystkim jednobryłowy kadłub z przodem w kształcie klina pozbawiony był przednich szyb, zwiększając poziom ochrony balistycznej. Było to rozwiązanie prawdopodobnie zaczerpnięte z polsko-czechosłowackiego transportera OT-64 Scott. Ponadto zastosowali oni przedział napędowy przesunięty do przodu na prawą stronę tuż obok przedziału kierowcy. Dzięki temu w środku kadłuba było o wiele więcej dostępnej przestrzeni. Niemalże od razu zyskały one uznanie i liczne zamówienia na całym świecie. Druga generacja, gdzie wprowadzono wozy w układzie 8x8, okazała się być rewolucyjna. Wszystko za sprawą pojazdu LAV-25 bazującego na Piranii, a ściślej jego kanadyjskiej licencyjnej odmianie LAV-2. Powstał on na zlecenie Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych i charakteryzował się uzbrojeniem w wieżę z szybkostrzelną armatą automatyczną kaliber 25 mm M242 Bushmaster. Idea ta została rozpopularyzowana przez trzecią generację Piranii, którą zaczęto produkować od 1994 roku. W 2001 roku Pirania trzeciej generacji, a ściślej jej kanadyjska odmiana licencyjna LAV-3, została wybrana jako baza dla nowego pojazdu opancerzonego dla US Army. Miał on stanowić nowe uzbrojenie tzw. średnich brygadowych zespołów bojowych Medium Brigade Combat Teams. Miały one stanowić swego rodzaju pomost między lekkimi brygadami piechoty operującymi na pojazdach Humvee, a ciężkimi brygadami pancernymi z bojowymi wozami piechoty Bradley i czołgami Abrams. Ośmiokołowe transportery opancerzone zapewniały bowiem lepszy stopień ochrony niż Hummery, ale także lepszą dzielność terenową. Zarazem jednak były łatwiejsze do przerzutu drogą lotniczą, tańsze w utrzymaniu, ale i zakupie, ponadto posiadały większe przebiegi między remontami niż pojazdy gąsienicowe. Z racji na popularność wozów rodziny Pirania na całym świecie i udaną służbę LAV-25 bazujących na drugiej generacji w Korpusie Piechoty Stanów Zjednoczonych, US Army również zdecydowała się na wybranie Piranii jako bazy dla nowego kołowego transportera opancerzonego, znanego ostatecznie jako M1126 Stryker.
Pojazd został uzbrojony w zdalnie sterowany moduł uzbrojenia M151 Crows, wywodzący się z norweskiego Protektora. Mógł on być wyposażony w półcalowy karabin maszynowy M2HB lub 40 mm granatnik automatyczny MK-19. Dysponuje dwuosobową załogą i jest zdolny w wersji transportera opancerzonego do przerzucania dziewięcioosobowego desantu. Napęd stanowił silnik firmy Caterpillar model 3126 o mocy 350 koni mechanicznych. Prędkość maksymalna Strykera wynosi 100 km na godzinę. Zasięg operacyjny w pierwszej wersji to około 450 km, później podniesiony do 500. W przeciwieństwie do swoich europejskich kuzynów, Stryker nie dysponuje jednak zdolnością pływania. Debiut Strykery oraz wyposażone w nie średnie zespoły bojowe przeszły podczas operacji Iracka Wolność w 2003 roku. Debiut ten był bardzo udany i wielu wojskowych uważało te pojazdy za lepsze nawet od BWP Bradley. Pojazdy ceniono za bardzo dobre wyważenie, stopnie opancerzenia i przeżywalności, także na ataki z użyciem min i bomb pułapek, wysoką mobilność, dużą prędkość, cichą pracę, cichszą niż w wypadku pojazdów gąsienicowych i łatwość utrzymania w służbie. Za zadowalającą uważano siłę ognia zapewnioną przez zdalnie sterowany moduł uzbrojenia z karabinem M2 lub granatnikiem MK-19. Przede wszystkim zdalnie sterowany moduł uzbrojenia zapewniał o wiele większy poziom ochrony strzelcowi, który teraz siedział sobie bezpiecznie w kadłubie. Zwiększało to również precyzję i celność strzelania, zwłaszcza podczas ognia prowadzonego w ruchu. W toku służby wprowadzono m.in. udoskonalony kadłub wyposażony w dno w kształcie litery V, zapewniający jeszcze lepszą ochronę przed minami i bombami pułapkami. Natomiast wraz ze wzrotem, jeśli chodzi o doktrynę wojenną i stopniowemu powrotowi ku działaniom w ramach konfliktów regularnych z dobrze wyposażonym przeciwnikiem, zaczęły niestety ujawniać się wady Strykerów, jeśli chodzi o zapewnioną przez nie siłę ognia. Stąd też zdecydowano się na doprowadzenie Strykerów do standardu kołowego bojowego wozu piechoty. Pojazdy wyposażono więc w zdalnie sterowane wieże wyposażone w armaty kaliber 30 mm. Tak powstały pojazdy M1296 Dragon z wieżą MT-30 firmy Kongsberg, bazujące na kadłubach pierwszej wersji Strykera z płaskim dnem oraz wozy M1304 z izraelskimi wieżami Samson Pro oraz wykorzystujące kadłuby z dnem w kształcie litery V. Jednak redukcje, jak i również kolejne zmiany w doktrynie, zwłaszcza w ciągu ostatnich 2 lat, spowodowały, że Amerykanom przybywała ilość wozów, które były niepotrzebne w służbie i były po prostu przenoszone do rezerwy.
Około 400 maszyn zdecydowano się m.in. przekazać siłom zbrojnym Ukrainy, jak i też przekazywano wielu innym państwom. Kolejnym potencjalnym użytkownikiem pojazdów Stryker miałby stać się Polska, której zaoferowano przekazanie partii pojazdów w ramach programu Excess Defense Articles. Umożliwia on przekazywanie państwom sojuszniczym sprzętu z nadwyżek sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Polska już wcześniej była jego beneficjentem, przyjmując do służby m.in. dwie fregaty rakietowe typu Oliver Hazard Perry, partię wozów opancerzonych Cougar w liczbie 300 sztuk, ale także samoloty transportowe C-130E, a niedawno także C-130H Hercules. Program ten jest dosyć szeroko wykorzystywany, zwłaszcza przez państwa, które nie mogą sobie pozwolić na duże zakupy zbrojeniowe. Należy jednak pamiętać tutaj o jednej ważnej rzeczy, swoistym haczyku. Za sprzęt nic się nie płaci, natomiast trzeba zapłacić za ewentualne remonty oraz modyfikacje. Natomiast wcześniej delegacja państwa zainteresowanego może przyjechać i obejrzeć, skontrolować stan sprzętu, jaki ma zostać przekazany. Pozwala to określić zakres prac, a tym samym zakres kosztów, jakie trzeba by było ponieść, aby sprzęt był zdatny do użytku. W ten sposób m.in. całkiem niedawno Grecja zrezygnowała z nabycia partii około 180 bojowych wozów piechoty Bradley. Pokazane jej pojazdy były w niezbyt dobrym stanie technicznym i wymagały one znaczących napraw i modyfikacji, co Grecy uznali za po prostu nieopłacalne finansowo. Oczywiście, rzecz jasna, można także trafić na pojazdy w dobrym stanie, tak jak było w naszym wypadku, czy w wypadku na przykład Chorwacji, która nabyła śmigłowce OH-58 Kiowa, czy też Egiptu, który całkiem niedawno nabył ponad 1000 minoodpornych pojazdów patrolowych kilku wersji. Tak więc istnieje możliwość przy odpowiednim doborze egzemplarzy, by za naprawdę symboliczne pieniądze uzyskać sprzęt, który mógłby znacząco wypełnić luki, jeśli chodzi o polskie zdolności bojowe. Tym bardziej, że wdrażanie nowego sprzętu, a więc kołowych transporterów opancerzonych Rosomak, jak i również gąsienicowych bojowych wozów piechoty Borsuk, zajmie jeszcze ładnych kilka lat. Oprócz samych kosztów pozyskania, a ściślej remontu, modyfikacji sprzętu, pozostaje jednak pytanie, czy miałoby to tak naprawdę większy sens. Po pierwsze, Stryker jest słabiej uzbrojony od kołowych transporterów opancerzonych Rosomak, które tak naprawdę powinny być klasyfikowane jako kołowy bojowy wóz piechoty. Na problem ten zresztą zwrócili sami Amerykanie, o czym mówiłem wcześniej. Dodatkowo nie posiada on zdolności do pływania, więc średnio nadawałby się nawet jako zapchaj dziura w miejsce bojowych wozów piechoty BWP-1.
Niezbędne byłoby też ustanowienie całego łańcucha wsparcia logistycznego z myślą o utrzymaniu Strykerów w służbie, zwłaszcza jeśli chodzi o zapas części zamiennych. Trochę mniej problemu byłoby z zapewnieniem zdolności do napraw, bowiem jest to nadal konstrukcja wykorzystująca napęd ośmiokołowy i tutaj jest dosyć duże podobieństwo z Rosomakiem. Wszystko tutaj tak naprawdę zależy, czy potraktowano by Strykera po prostu jako pomost do czasu rozkręcenia produkcji Borsuków i nowej wersji Rosomaka, czy też uznać go za w cudzysłowie pełnoprawny nowy model uzbrojenia dla Wojska Polskiego, który zostałby z nami na dłużej. Jeśli chodzi o wariant pierwszy, to wozy M1126 Stryker nie byłby najgorszym wyborem. Owszem, trzeba by było ponieść część kosztów, zwłaszcza jeśli chodzi o zapas części zamiennych i utrzymanie w perspektywie około dekady wozów w służbie. Podejdźmy do tego jak do zakupu auta używanego. Wybieramy egzemplarz w dosyć dobrym stanie technicznym, takim, który zagwarantuje nam ładnych kilka lat służby. A w momencie, kiedy widzimy, że zbliża się on coraz bardziej nieubłaganie do konieczności wykonania poważnych napraw, po prostu opychamy go dalej lub na złom. W wypadku drugim, gdzie w Wojsku Polskim na stałe miałyby zawitać związki taktyczne wyposażone w Strykery, sytuacja już nie jest tak różowa. Mielibyśmy tutaj do czynienia z wozem tożsamym z Rosomakiem, ale gorszym jeśli chodzi o zdolności bojowe i dla którego trzeba by było zbudować zdolności o jego dalszego utrzymania w służbie, w tym wykonywania poważnych prac remontowych. Dotyczy to przede wszystkim kosztów związanych z pozyskaniem odpowiedniego zapasu części zamiennych, w mniejszym kwestii ustanowienia zdolności na terenie poszczególnych zakładów. Stryker jest mimo wszystko bowiem ośmiokołowym transporterem opancerzonym, dosyć zbliżonym konstrukcyjnie do Rosomaka. Natomiast dosyć kluczową może być kwestia braku pływalności. Skoro Stryker nie pływa, a zarówno standardowy bojowy wóz piechoty Borsuk, jak i podstawowy kołowy transporter opancerzony Rosomak są do tego zdolne, to czy nie lepiej byłoby wyposażyć takie, nazwijmy to, tymczasowe oddziały w pojazdy typu MRAP? Czy nie lepiej byłoby po prostu zamówić kolejną partię pojazdów Cougar, najlepiej w wersji 6x6 lub też Max Pro Dash? Zwłaszcza że będą one zapewniać porównywalną siłę ognia z racji uzbrojenia w karabiny dużego kalibru lub granatniki automatyczne, tak samo jak Stryker. Chociaż przewaga Strykera polega na tym, że jego uzbrojenie jest zamocowane w zdalnie sterowanym module uzbrojenia, a w wypadku MRAP-ów byłyby to pojazdy wyposażone w załogowe jednoosobowe wieżyczki. Natomiast manewr w rodzaju zamówienia Strykerów i następnie ich doposażenia w wieże załogowe z armatami kaliber 30 mm Moim zdaniem taki manewr by nie przeszedł ze względu na bardzo wysokie koszty przedsięwzięcia. Oczywiście istnieje również wariant inny niż zamówienie Strykerów jako pomost do czasu rozkręcenia produkcji Rosomaków i lub Borsuków, czy też włączenia Strykerów na stałe w krajobraz Wojska Polskiego. Jest to po prostu zamówienie tych wozów, by je następnie przekazać siłom zbrojnym Ukrainy, aby mogły nadal dalej skutecznie prowadzić działania bojowe przeciwko Rosji, odwlekając potencjalny atak na kraje natowskie. Podsumowując, o ile M1126 Stryker sam w sobie nie jest złym, a jest dobrym, nawet ponadprzeciętnym pojazdem w swojej klasie, to jednak jego sens wdrożenia do służby w Wojsku Polskim w formie innej niż pomostowe zdaje się nie mieć sensu. Nie dysponuje on aż takimi zdolnościami bojowymi jak Rosomak, ale przede wszystkim nie jest pojazdem obecnie używanym, co wymagałoby ustawienie całego łańcucha logistycznego z myślą o utrzymanie tych maszyn w służbie, zwłaszcza w dłuższej perspektywie. Jako pomost o wiele lepiej nadawałyby się minoodporne wozy Cougar lub Max Pro Dash, które zresztą są już wykorzystywane w Wojsku Polskim. Ale otwartym pozostaje pytanie, czy Wojsko Polskie zdecyduje się na pozyskanie pojazdów M1126 Stryker. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.